Witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym odcinku z gry Planet Crafter. No i lecimy. Lecimy, gramy dalej. Moi drodzy, mamy jedenaście przecinek siedem e, indeksu terraformacji G T I. No i oczywiście, naj, naj, <clears throat> wybaczcie, e, teraz potrzebujemy siedemdziesiąt dziewięć przecinek pięć, więc jeszcze sporo, sporo przed nami. Jak widzicie, ciepło ładnie leci, ciśnienie ładnie leci, można by było może jeszcze przyspieszyć. Tlen, kurczę, bardzo wolno, chociaż postawiłem już kolejne drzewa. Chodźcie zobaczyć. E, tutaj tak, te drzewka znowu mi urosły, dalej urosły mi tutaj, ale dziwne jest to, że tak, za pierwszym razem jak tutaj zrobiłem, to zaczęły tutaj rosnąć drzewka. Później wszedłem do gry, to te drzewka nie były tutaj, to były tutaj pod ścianą. Teraz są znowu tutaj. No ale okej, nie czepiam się, nie czepiam. Te drzewka, jakieś drzewka znalazłem kiedyś i ich się w ogóle nie robi w D N A manipul-, manipulatorze. One po prostu są inne niż te, które mogę stworzyć. Są te. Te drzewka posadziłem sobie już w rozsiewaczu drzew T dwa. Jak się one nazywają, zaraz zobaczymy. To są Iterra. Iterra drzewka i ich nie można zrobić w manipulatorze. No i poza tym zrobiłem sobie jeszcze kolejny rozsiewacz drzew. Tutaj posadziłem. I ten, to drzewko to jest lini, linifolia. Linifolię robiłem z, z nasion Ormea chyba? Zaraz zobaczymy wszyściutko. Ojej, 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 ojej. Się troszeczkę te drzewka, manewrować pomiędzy drzewkami jest trochę ciężko. Zobaczcie, i teraz tak. To są linifolia, a nie, to są z szangi. Robię po kolei w ogóle tak. Ale zobaczcie, nie ma tego Iterra nigdzie. Więc nie wiem, gdzie się je robi. Może... Nie wiem, nie wiem skąd się te Itera wzięły, bo nie można ich stworzyć. E, Soleus to nie. Volnus, Amoera to mamy przy wodzie. E, z Ormea te drzewka. Chyba ich nie robiłem jeszcze, ale wydaje mi się, że tak. E, a to są linifolia, to są z szangi. Chyba je też robiłem. Moment. A, aha, i poczekajcie. I mam w ogóle... Zrobiłem sobie teraz Cernea i mam jeszcze Aleatus. Czyli mam teraz tak, tego i tego. Te dwa mam. To zrobiłem przedtem, czyli te trzy już mam zrobione. I I to mam zrobione. Czyli zostało mi jeszcze to do zrobienia. Chyba to. Jeszcze tak nie wiem, mocno mi się wydaje, że to zrobiłem. I to. Spokojnie, spokojnie. Będzie czas na wszystkie drzewka, zrobimy je po kolei. Teraz mogę zrobić dwa rozsiewacze nasion, rozsiewacze drzew. Sobie gdzieś umieśćmy te drzewka. Gdzieś, gdzie ładnie by to wyglądało. Może kontynuujemy naszą... Hmm. Czy ja bym chciał gdzieś tutaj? Może jedno tutaj. Ok. I tutaj wstawmy yy, te. Rosną. Jeszcze jeden mogę zrobić. Czy będziemy zielono robić koło domu? Czy może polecimy w drugą stronę? Pod skałami coś damy. Z tej strony. Tutaj będę też chciał się rozbudowywać jeszcze trochę. Może tutaj bym dał coś, żeby przy tej stronie było. Albo przy tej. Albo gdzieś tu, za domem. Może tutaj damy gdzieś kolejne drzewka. Pyk. I tutaj damy te. No i jest dobrze. Jest genialnie, świetnie i w ogóle pięknie. Dobra, co dzisiaj? Moi drodzy, co dzisiaj? Pozostało mi tylko tworzyć kolejne drzewka, tworzyć ciśnienie, tworzyć no ten dwanaście G T I, ale zobaczcie, jak leci szybciej trochę. Ciepło, tlen poszedł w górę lekko, skoczył, ale to chyba tylko przypadek, bo myślałem, że to pójdzie szybciej. Można zrobić, o, skoczył, bardzo wolno rośnie, ale te drzewka pomagają, naprawdę pomagają. E, terraformacja rośnie ciepło, ciśnienie pięknie idzie w górę, także jest świetnie, genialnie, cudownie, ale jest jeszcze jedna rzecz, jest taka, że niestety my, moi drodzy, znaleźliśmy tylko pięć, jak widzicie, skrzynek złotych. Wiem, że jest ich jedenaście chyba, czy dwanaście. Nie wiem, czy mam takiego, taką ochotę szukać ich jeszcze, ale na pewno co chciałbym zrobić, to iść w tereny jeszcze raz, um, poszukać innych skrzynek. Na przykład bardzo mało, mało, rzadko byłem na tej, tej, w tym biomie z ukrytą um, bazą, która jest za tą jaskinią tam, irydową. Tam byłem kilka razy tylko. Ale tego terenu nie wiem, czy dobrze, czy ten teren dobrze obszedłem, więc tam dzisiaj jeszcze pójdziemy. Moi drodzy, Cóż, powolutku, bardzo wolno owady rosną, nawet jednego procenta nie ma jeszcze. Nie wiem, jak to bardzo przyspieszyć, ale zobaczcie, tlen rośnie dwadzieścia siedem już. Także powolutku on rośnie. Jest super, wszystko, wszystko rośnie, jest genialnie. Ja bym tutaj jeszcze może wystrzelił jakieś rakiety, postawił e, kolejnego e, tego wiertło, e, co daje ciśnienie, ciśnienie daje tutaj to duże. Może bym ekstraktor rudy większy postawił. No to daje ogromne ciśnienie przecież i ciepło. To bym postawiał. Właściwie to ciepło i ciśnienie. No te dwa rzeczy na przemian można by było stawiać i by było super. Taki ogrzewacz mam tylko jeden. Jak się robi taki ogrzewacz? Ojej, wybuchowy proszek, pręty, ale mógłbym to chyba zrobić jeszcze, poczekajcie. Wybuchowy prę-, proszek i pręty. Pręty dwa mam. Stopy metal, stopy to pewnie, że mam. I mamy wybuchowy proszek. Świetnie. Dobra, jestem przygotowany na kolejny, e, na kolejne wiertło. Na nie na wiertło, na ogrzewacz T cztery. Wsadzamy, budujemy ogrzewacz T cztery. Na zewnątrz jest ciemno. Tutaj mamy jeden. Zaraz postawimy sobie drugi, może nawet za. Ok. Bardzo ładnie, to nie ten, tylko ten. Pyk. I jest kolejny. Świetnie. No. Dobra, moi kochani. Kolejny ogrzewacz postawiony. Muszę się napić wody z jeziora. Okej. Coś sobie wszamam na szybciutko, jak jestem w domu. I ruszamy, e, moi drodzy, w podróż. Jeszcze muszę odłożyć te e, naboje mutagenne. Metynowe, czyli meta, e, metanowe. I jest spoko. Moi drodzy, ruszam do tej jaskini i widzimy się tam na miejscu. Za momencik, ok? Dobra, jestem w moim pomieszczeniu do oddychania. Jest jaskinia, która jest koło tych tutaj wystających stalagmitów, stalagnitów, nie wiem jak to się nazywa. Coś na stala, stalagnity chyba, bo stalagmity to są chyba z góry. Przelecimy przez tą jaskinię. Jest dużo irydu, ale na razie nie potrzebuję siarki. Sprawdźmy, co tutaj zostało. Biorę. Po prostu będziemy już zbierać te wszystkie pierdoły. Tutaj się jeszcze nie roztopiło, ale raczej to już mi nie jest potrzebne. Tam jest wyjście z jaskini. Czy ja tutaj znalazłem wszystko? Tu mamy zeolit, to sobie go wezmę. Przejrzymy jeszcze tutaj dookoła.
Kolejny zeolit, świetnie. I kolejny, bardzo dobrze. Tam już nic nie ma, dobrze, dobrze. O, jest jeszcze jeden zeolit. Świetnie, dużo zeolitu, bardzo dobrze. No dobra. To teraz możemy... Ojejka, czy ja dobrze idę? Tak, tu jest wyjście z tej jaskini. Teraz polecimy. Moi kochani, ten teren chciałbym zbadać, ponieważ go nie badaliśmy za bardzo jeszcze. Troszeczkę, ale nie dużo. Zerknijmy, czy jakieś skrzyneczki z tej strony są, bo biegaliśmy e, po tym terenie i szukaliśmy skrzynek już. Ale nie wszystko, nie wiem, czy wszystko znaleźliśmy. Na pewno jakaś złota by się przydała skrzynka tutaj. Trzeba popatrzeć. Jakiś zeolit to sobie weźmiemy. No i musimy pamiętać tylko o tlenie, nie? Że jak będzie nisko, to trzeba lecieć w stronę radio, radiolatarni. I jest niewidzialna ściana. Tam już nie mogłem przejść z jakiegoś powodu. Przecież kto wie, może to tylko się jakoś zablokowałem na czymś. A faktycznie się blokuje. Mogę przejść? Nie, do góry idę. Już tutaj dalej iść nie mogę, to jest koniec mapy. Dobra. Lecimy tutaj sobie powietrze wziąć. Słuchajcie, odnaleźliśmy w ogóle już e, cztery zejścia na dół. Cztery ukryte bazy. Weźmy sobie powietrze. Cztery podziemne bazy. Tu jest jedna, jeszcze raz wejdziemy do niej zobaczyć, czy wszystko wziąłem z niej. Nie, tutaj zostawiłem, bo zostawiałem parę rzeczy. Jeszcze raz tu wchodzę, bo chcę się upewnić, że wszystko wzięte jest. Co to jest za roślinka? Lirma. To mamy, wiadomość czytaliśmy. Tutaj no są te rzeczy, których nie potrzebuję. A tutaj było ukryte przejście. Są skrzyneczki, czyli aluminium. Chcę posprawdzać, czy to są takie rzeczy, które mogę jeszcze wziąć. Nie, to wszystkie śmieci już zostały, pobrałem, czyli tutaj naprawdę nie ma po co wracać już. Łóżka mogę rozebrać pewnie. Mogę? Nie mogę łóżka rozebrać. Dobra sobie. Dobra. No to wychodzimy stąd. Nie, tu jeszcze nie byłem. O, to roślinki to wezmę. Teraz roślinki się bardzo przydają. Aha, tu jest ta ukryta ściana, co była chyba. E, tą roślinkę, tą, tą, tą. Te rzeczy to już nie potrzebuję.
Dobra. Wracajmy w takim razie do yy, bazy. Nie do bazy, co ja mówię, na zewnątrz. Po powietrze. To jest... Tutaj? Nie, to nie jest moje powietrze. To jest powietrze. Trochę weźmiemy, ok. Nie mam. Mogę tu da się rozłożyć? Nie, ale mam roślinkę Ormea. To mogę ją zabrać. Świetnie, wody nie mam przy sobie. Będę musiał yy, znaleźć coś do picia. Jeszcze tak przeszukamy na szybko ten teren, bo tutaj nie widzę miejsc, gdzie mógłbym się napoić. Ale fajnie byłoby jakieś skrzynki znaleźć z chipami, bo jeszcze nie mam wszystkich chipów odkrytych przecież. Czy tutaj się da przejść? Tutaj się dało przejść, ale szukam skrzynek ukrytych. Uważać, bo woda, wody coraz bardziej mi brakuje. Ojeju. No i tutaj nic nie widzę. Oczywiście ja wiem, że te skrzynki złote są bardzo ukryte mocno, także ciężko je tak od razu od tak sobie znaleźć. No ale szukamy. Może znajdziemy jakąś zwykłą chociaż skrzynkę. Jeszcze. No na tym terenie już byliśmy. Tutaj jest zejście. No nie ma. No dobra, tutaj jest wejście tam. Tamten biom. Co tu jest za, za pasmenka, przełęka, przełęka, kurczę, co za polskie nazwy, przełęcz, przejście, no nic. Tutaj nic nie ma. No dobra, no to wracamy tędy. Słuchajcie, z wodą ciężko. Trzeba by było ruszyć, się napić.
Żeby się napić, to najlepiej... Tutaj też badaliśmy wszystkie tereny już. Jestem przekonany, że nie zbadałem wszystkich. E, nie mam wody przy sobie, prawda? Nie mam. E, jestem przekonany, że nie zbadałem, że nie znalazłem wszystkich skrzynek, że nie znalazłem wszystkich chipów. Tutaj byliśmy. Najpierw woda. Idźmy w stronę tego pierścienia. Tam jest woda. A później ten teren jeszcze raz badamy. Słuchajcie, no i wydaje mi się bardzo mocno, że to nie jest ostatni odcinek, ale będzie teraz przerwa od odcinków, ponieważ tlen, kurka, zapomniałem o tlenie. Na szczęście mam jeszcze e, krytyczny poziom. Tam jest ta, to pomieszczenie. Zdążę? Oj, mam nadzieję. Nie zdążę. Musiałem tak zrobić. Tuż przy, tuż przy, przy tym pomieszczeniu. E, wydaje mi się, że teraz będzie dużo przerwa od odcinków, e, ponieważ, no ponieważ e, muszę czekać, aż będę miał siedemdziesiąt pięć terraformacji. E, to jest już nudne pewnie dla was, bo tutaj nie mam co już więcej robić, tylko e, ulepszać sobie, wy-, po-, kłaść kolejne drzewa, stawiać kolejne drzewa, czy tam rozsiewać kolejne drzewa, em, wystrze-, strzelać w kosmos rakiety, no i czekać, aż będzie siedemdziesiąt dziewięć, więc teraz będzie długa przerwa od, od, od tych, od, e, pomiędzy odcinkami, najprawdopodobniej, chociaż nie, nie, nie jestem pewien, tylko tak mówię, gdybam sobie, nie? Ale chyba tak też zrobię właśnie, że będzie długa przerwa, będę sobie po, po, sw-, po cichutku, po swojemu, w wolnym czasie, e, włączał Planet Crafter i ogrywał, troszeczkę budował kolejnych rakiet, wystrzel-, e, wystrzelał w kosmos kilka jeszcze. Będę czekał, będę czekał, aż dojdzie do tego, do tego, do tego, e, ta terraformacja dojdzie do siedemdziesięciu pięciu. No i wtedy nagram odcinek, gdzie pokażę, co zbudowałem kolejnego albo co odblokowałem. No okej, moi drodzy, ja tutaj tak sobie gdybam, gdybam, latam w kółko, ale już naprawdę nie widzę żadnych skrzynek takich, które by mogły coś ciekawego, e, pokazać. Hmm. Co, co byśmy... Tutaj była, tutaj jest zejście do irydowej jaskini kolejnej. Tutaj byliśmy też. A nie, to jest zejście na dół. Tutaj też byliśmy. Zobaczmy sobie, czy tutaj jeszcze coś, e, możemy rozebrać, czy jest coś ciekawego. Co, no tu jest pusto, możemy tą skrzynkę nawet rozebrać. Tutaj ściana jakaś nie. Czyli tutaj nic nie ma. Ani to, ani to, ani to, niestety.
Wspinamy się. No nic nie ma już. Jeszcze zerknijmy. Tutaj byliśmy. Tak, to jest satelita. Co w niej się mieści, to już też wiemy. Mam wrażenie, że teraz już naprawdę znam całą mapę. Pomimo, że brakuje nam złotych skrzynek, to sporo innych rzeczy. Czy ja mogę rozebrać satelitę w ogóle? Nie, nie można. No okej. Nie ma co już teraz. Może jeszcze... Nie no, wszystko mamy praktycznie osiągnięte, wydaje mi się tutaj. Czy może nie wszystko osiągnięte, poza skrzynkami czy złotymi. No i, ale to, to już chyba wszystko oblecieliśmy. Tlen, o kurka. Jeżeli coś, coś ominąłem, jeżeli czegoś nie zrobiłem, dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli jest coś, coś ważnego jeszcze do zrobienia, co ja nie zrobiłem, to dajcie mi znać. Tym razem do, zdążę do mojej, mojego pomieszczenia. Chyba zdążę, co? O, pewnie, że zdążyłem. Super. Dobra. Wracam w takim razie do bazy. Wróciłem do bazy. No to moje fanty, które zebrałem po drodze. I sobie pomyślałem, że to muszę poodkładać wszystko. Roślinki się jak najbardziej przydadzą. Ale zbuduję sobie jeszcze to wiertło. sześć super stopów i trzy osmy. Tak zakończę chyba odcinek. Jeszcze obejrzymy, jak drzewka wyglądają, które zasadziliśmy. Także na szybciutko zrzucimy sobie te roślinki. Wszystkie. No i korę też na razie zrzucę tutaj. I sadzoneczki też. Zeolit. No trochę tego zebraliśmy. Się przyda. Mam żelazo, które już... Mam pełną szafkę z żelazem, więc nie chcę. O, ale to muszę wziąć. trzy i sześć super stopowa. trzy, cztery, pięć. Jeszcze jeden super stopie będziemy mieli. A tutaj też mam. Yy, Panina była tutaj gdzieś tak. Ok, jeszcze jeden super stop. Pyk. I mam sześć. Tutaj mamy. Dobra. W takim razie oj, życie, jedzenie, mniam. Pyk. Dobrze. Czy jest fasolka gotowa? Już tak, jest gotowa. Można kolejną zasadzić. Świetnie. Napić się wody. Najpierw zebrać trochę tej wody, bo ona jest potrzebna bardzo mocno teraz.
Cyk, cyk, cyk. Napić się trzeba. Ok. Odłożymy wodę. Nie wiem, do jakiej szafki ją odkładać tak naprawdę. Tutaj na razie. Ona się przyda. Zrobimy jeszcze jedno wiertełko. Obejrzymy. Dobra, tutaj gdzieś te wiertła stoją. Tak, to postawimy kolejne. Pyk. Niech jest. Możemy kolejne stawiać, ponieważ mamy ten ogromny generator fuzyjny, czy jakoś tak to się nazywało. Nie pamiętam. On nam daje mnóstwo. Generator fuzji nuklearnej daje nam mnóstwo energii. I chodźmy jeszcze zobaczyć, jak nam drzewka rosną. Powietrze. Ok. I teraz tak, tutaj mamy te drzewka. No ładnie, one sobie tam przy tym rozsiewaczu drzew tutaj nad wodą sobie stoją. Tutaj drzewka, które zasadziliśmy, które zasadziłem poprzednio, to już wam pokazywałem. Te tutaj terra czy jakoś. Tutaj mi urosły drzewka, ale kurka, ale jak ja mogę te drzewka, jak mi się skończą pozyskiwać nowe nasiona, jak mi się skończą? No nie mam pojęcia właśnie. I tu mamy e, linifolia, drzewka linifolia. Ładnie, ładnie. To są linifolia. A tutaj mamy ala, aleatusa. Aleatus też sto procent. Tak wygląda aleatus. O. Jak pozyskiwać kolejne e, roślinki z tych drzewek? No nie mam pojęcia. Bo się skończą prędzej czy później te roślinki i co wtedy, nie? Dobra, tam był aleatus, a tutaj mamy tą ostatnie, które posadziliśmy. To jest, już nie pamiętam, takie to było Cernea. O, no i się powoli nam, kurczę, lasy robią na tych, na tych terenach. Bardzo fajnie. Słuchajcie, tak jak mówiłem, następny odcinek będzie dosyć, no późno już, bo teraz wszystko mam osiągnięte, tak mi się wydaje, no chyba że napiszecie mi w komentarzach, że coś jeszcze mogę zrobić. Ale tak to będę po prostu czekał i stawiał kolejne drzewka, resztę tam chyba trzy czy cztery zostały, aż będzie siedemdziesiąt pięć tutaj terraformacji. Tutaj nakręcimy odcinek, zobaczymy, odblokujemy rozsiewacz T trzy i będziemy, albo nawet i poczekam, aż będzie tyle terraformacji, żeby odblokuję T trzy i będę dalej wstawiał mnóstwo drzewek, wystrzeliwał, wystrzeliwał, tak się mówi, nie wiem, będę strzelał w kosmos rakietami, aby przyspieszyć wszystko, aż dojdziemy do tego miejsca. Wtedy zrobimy to termojądrowe ogniwo energetyczne, które będę wkładał w, we wraki, czyli tamten wrak.
Bo tam było możliwość włożenia go i chyba w ten wrak, bo też była możliwość włożenia, tak mi się mocno wydaje. Wtedy odblokujemy nowe drzwi, które możemy otworzyć i zobaczymy, co się za nimi kryje. Tak czy inaczej, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli się spodobał, to jak zawsze zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam do tego i dziękuję Wam za Waszą aktywność. Dziękuję Wam za Wasze komentarze i porady. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego odcinka. Pa, pa.